Hej, Piran. Dzisiaj mój kolega zapukał do moich drzwi, przynosząc to ustrojstwo. Jest to nic innego jak tasak leśny produkcji zakładów mechanicznych Lena bodajże. Już dawno nieprodukowany. W każdym razie, z tego co rozumiem, jest to narzędzie leśne, służące leśnikom, więc mamy tutaj wszystkie cechy tego narzędzia, czyli jest w miarę grube, dość ciężkie przy czubku i dodatkowo, jako że ktoś chyba zainspirował się jakimś nożem okopowym czy coś w tym stylu, mamy dodatkową gardę z porządną osłoną na palce, więc no cóż, całkiem ciekawa rzecz. Jak widzicie, stan tego czegoś oceniłbym na trójkę, więc musimy troszkę to odnowić. Brakuje jednej okładki, więc zamierzamy w ogóle wymienić całość. Zobaczymy jeszcze, czy zostawimy gardę. W każdym razie za jakiś czas myślę, że uda nam się odnowić to coś, a wy pewnie zobaczycie już za chwilę po krótkim cięciu, co udało nam się zrobić. Minęły 2 tygodnie i oto, co udało nam się uzyskać. Jest trochę już brudu, bo mój kolega postanowił po prostu biec tutaj i wszystko na swojej drodze niszczyć. W każdym razie, jak widzicie, znikła garda. Mój kolega stwierdził, że usuwamy ją, więc usunęliśmy ją. Trochę stracił tasaczek calutki na wyważeniu, ale i tak było kiepskie, więc kto by za tym płakał. W każdym razie został jeszcze ten wystający cycek na końcu tanga, więc zawsze można tą gardę zamontować z powrotem. Nie naostrzyliśmy narzędzia tak, jakbym tego chciał, aczkolwiek mój kolega stwierdził, że zrobi to sobie we własnym zakresie. Rękojeść wykonaliśmy z grubej sklejki. Nie jest co prawda przylepiona, ale to też jest spowodowane tą tymczasowością, powiedzmy. Zwyczajnie w momencie, w którym będziemy mieli lepsze narzędzia i dostęp do trochę lepszego drewna, wtedy zamiast na śruby zwyczajnie będzie ta rękojeść zlepiona, okładki będą przymocowane na epoksyd i na piny. Co jeszcze dalej? No, jak widzicie, nie usunęliśmy praktycznie całej rdzy i wszystkich tych ciemnych przebarwień z metalu, bo no cóż, to jest zwyczajny tasak do katowania, a nie do wyglądania. Więc tak, to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie i miłego dnia, a my idziemy sobie dalej nim niszczyć świat dookoła. Na razie.